No Item Broly'ego zaczynamy. Entrance Animation i Active Skill będą się odpalać, także nie będę gadał przy nich.
トランクス、この先を見ろ。まだ見ぬ敵を、宇宙最強。お前が誇り高きサイヤ人の血を引く者ならば、俺の息子ならば、誰にも負けることは許さん。
俺、超えてみせます。目の前の敵も、父さんも。
Jednostki, jakich użyłem, to w sumie widzicie, LR Vegeta i Trunks jako lider, oczywiście najlepsza postać w grze tak naprawdę. LR Carnival Goku, Magardę, ma Revive'a, czego chcieć więcej. LR Gods dla głównie damage'a i type advantage. LR, <laughs> LR, Boże nie, LR Goku, oczywiście dla 77% damage reduction. Kid Gohan just because.
そろそろオラとやろうぜ。
1対1にこだわってる場合じゃないだろう。
Nie, tak na poważnie. LR, Boże. Zwykły Kid Goku. Kid Gohan. Jest... Może zestanować pierwszą fazę. Ma dość ok stacking. Jego active skill jest na tyle dobry, że uznałem, że why not. Zresztą największym problemem zawsze w no-runach jest AoE. A AoE jest STR-em, więc AGL Kid Gohan sobie z tym radzi. I oczywiście Chathan. Jak zwykle. Chathan jest bardzo dobry, nawet na floatera, kiedy nie jest w stanie się na tyle nastakować. Co tu dużo mówić. Stawiasz LR Vegeta i Trunksa na pierwszym miejscu i patrzysz, jak nie dostałem damage'a. Nie, tak na poważnie. Był pewien moment, który lekko mnie przestraszył, ale tak naprawdę, mówię, zawsze mamy revive'a w zanadrzu. Także tu nigdy praktycznie nie ma problemu. Przeszliśmy raczej w miarę szybko przez to wszystko. Nie chciałem się tu transformować z kocami, uznałem, że przeżyją ten jeden atak, czy tam dwa, nie pamiętam już nawet. Że po prostu dadzą radę, uznałem, że hej, lepiej ich jeszcze trochę nastakować, żeby byli na później lepsi, no bo później nagle by dostawali obrażenia z normali, co by mogło być bardzo niedobre. A tak to tu się jeszcze zdążył nastakować. No, oczywiście Super Vegeta i Trunksa praktycznie nic nie robi. No, dokładnie.
Czy tu jest coś dużo do mówienia? W sumie to nie. Ultimate Gohan trochę mnie przestraszył, bo w sumie dostawał dużo obrażeń, ale to pewnie dlatego, że wystawiałem go na trzeci slot i nie miał zbytnio możliwości się nastakować. Dlatego proszę nie patrzeć na jego <laughs> performance tutaj jako na pokazanie, że jest kiepski czy coś takiego. Dalej jest bardzo dobry po tym całym czasie, od kiedy wyszedł. A i tak, mój Vegeta i Trunks nie mają praktycznie linków, ale nie są tak ważne, żeby tutaj nie wiadomo jak się nad tym żalić. Mówię, przechodziłem przez to bardzo łatwo i tak dalej, nie ma tu żadnego problemu. Powiedzcie mi, czy taki... Prawdopodobnie wypuszczę jeszcze No Item Rama, No Item Rana, Omega Shenrona w trochę innym formacie, to znaczy z innym działaniem dźwięku podczas filmiku. Ale to pewnie trochę dłużej mi potrwa ogarnięcie tego. To będę chciał wiedzieć, który wam się bardziej podoba, bo nie wiem, który mam robić. Komentarzy też nie wiem, czy w ogóle jest potrzebny, bo mówię, nie będę gadał przez 12 minut, zaraz pewnie to będę kończył. No bo mówię, tu nie ma co gadać. A i tak, tutaj miałem pewien problem. Znaczy, <laughs> musiałem wywalić Kid Gohana oczywiście, jak zwykle. Kid Gohan w pewnym momencie chyba dostaje dwa albo jeden hit od następnego Broly'ego. I to trochę dużo obrażeń dostał, ale no cóż, trzeba się z tym liczyć. Że jednak jest to już postać dość stara, nie ma gardy, nie ma nic, także no nie jest niesamowite. Tutaj chyba po LR Carnival Goku dostajemy superem, ale mówię, no Vegeta i Trunks zdążyli zaatakować, LR Carnival Goku zdążył zaatakować, zdążył dostać dodatkowy swój atak, więc dostał dodatkowy defense, więc mówię, praktycznie żadnych obrażeń nie było. No Ultimate Gohan trochę dostał, bo mówię, cały czas był na threat slocie. Mówię, tutaj w tej turze Talany nie ma możliwości, żebyśmy umarli. Tu polecam aktywy, why not, trzeba go po prostu dobić.
俺は諦めない。絶対に。
その通りだ、トランクス。
俺の力よ、この世界の人間の盾になれ。みんなの願いをこの一撃に込める。
サイヤ人、人間の底力を侮るなよ。くらえ。
ギャリックホー
トランクス、やったな。
はい。
Po tym jeszcze polecam LR Godsy, z tego co pamiętam, tak.
くぞ、ベジータ。
くそったれが。
これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたパワーだ。
かかってこい、遊んでやる。
一丁行くぜ。
Oba aktywy użyłem, bo uznałem, że hej, jeżeli mnie superuje jeszcze raz, to nieważne co zrobię, nie żyję po prostu. Bo LR Godsy nie wytrzymają. Także chciałem jak najszybciej po prostu zbić. Tutaj się zastanawiałem, czy zostawić Gotku, czy Godsy w rotacji, ale uznałem, że Gotku ma o wiele lepsze szanse przeżycia, także go zostawiłem. Patrzyłem tam też na linki, ale one już były tak trochę mniej ważne. Mówię tutaj, czym szybciej, tym lepiej, żeby przede wszystkim nie użył jeszcze raz AoE, bo to by było tragiczne w skutkach, po prostu. Trafiamy na ostatnią fazę. O, tak, tu były te dwa ataki, ale uznałem, że dopóki to nie będą supery, to nie ma co się martwić. Tym bardziej, że miałem Dokana, także wiedziałem, że się uzdrowię po tych dwóch hitach, jeżeli mówię, jeżeli to nie będą supery. Mówię, ja was tu zostawię z tym, z wyciszonym dźwiękiem. Cóż, mówię, tak sobie wymyśliłem na tą pierwszym rodzaj filmików, że dźwięk poza aktywami po prostu jest wyciszony, nie ma żadnego. W drugim rodzaju pewnie dołożę jakąś muzyczkę czy coś takiego. Zobaczymy. Ale mówię, to jest trochę więcej roboty, a to chciałem mieć już za sobą. Także dzięki za oglądanie. Tam patrzcie sobie dalej. No, mówię, nie ma co dużo mówić. Po prostu dzieją się cuda. Broly umiera i tyle. Cześć.
いい加減にしろ。貴様はもう謝っても許さねえぞ。腹くぜ。